Cześć, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Jeśli filmik Wam się spodoba, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka w górę i kliknijcie w dzwoneczek, a wtedy nie ominie Was żaden z moich filmów. Dobra, pokazywałam Wam e, w ostatnim odcinku właśnie ten zestawik. No i zestaw e, całkiem fajny. No ale dobra, wracajmy do tego, do tej naszej głównej treści, bo to jednak nie ma być przegląd Jurassic World, to tak tylko dla zapełnienia trochę czasu do tych dziesięciu e, minut. Dobra, tutaj mamy kolejne zestawy. O, tutaj będę co omawiał. No dobra, przybliżamy. Tutaj mamy taki malutki zestawik. On powinien być moim zdaniem cztery plus. Znaczy, no nie wiem, no mały jakiś. Ten farmer mi się podoba. W ogóle dla mnie ten element jest dla mnie mega rzadki. Więc ja jakby, ja jak najbardziej bym kupił ten zestaw, bo tu mamy tylko czterdzieści złotych. No dobra. Tutaj mamy kolejny, no, zestaw cztery plus. On należy do takich bardzo dużych, bo w poprzednim odcinku mówiłem, że są albo bardzo duże, albo bardzo źle wykonane. No i ten należy do tej drugiej grupy, czyli bardzo duże. No i fajny, bo tutaj mamy tą huśtawkę. Domek nie jest aż taki zły, ale dobra, tutaj mamy taką kawiarnię, tutaj mamy deskę i w ogóle ten pieniądz. Pieniądz jest fajny. Wiecie, pi- pieniądz jest potrzebny dziś, e, dzisiaj w życiu. No ale dobra, secik moim zdaniem fajny. Podoba mi się. Ale jednak dziewięćdziesiąt złotych bym nie, nie zapłacił. A, jeszcze zapomniałem do tego cztery plus. On kosztuje sto osiemdziesiąt złotych, więc drogi. Nie wiem, skąd biorą się te ceny. Ale dobra. Tu jest but, butik Emmy. Butik, butik. Nie wiem, no po prostu jakiś sklep. Taki fajny. Tutaj mamy w ogóle, chyba to jest taki właśnie z ubraniami, bo tutaj widzę jakieś płaszczyki małe. Tutaj widzę taką jakąś koszulę.
Więc chyba to tak jest. Ale ja bym sto trzydzieści złotych wydał, bo zestaw jest fajny. No i dużo rzadkich elementów. Tu cena jest taka sama. Ja po prostu będę... A cena czterdzieści złotych. Ja po prostu będę mówił, czy zestaw mi się podoba, czy nie. Ten zestaw podoba mi się i zapłaciłbym czterdzieści złotych. Ten zestaw tak samo. Ten też. Ten zestaw jest mega fajny ze względu na te czekolady i różne słodycze. Ten zestaw już nie. Myślę, że tego bym nie kupił. Ale ten tak. Oj, ten był ku-, ten bym kupił. No dobra, ale mm, bardzo fajnie, bo już mamy cztery minuty. Może coś tam jeszcze właśnie Wam na Alto pokażę. Nie przejmujcie się tymi, e, oknami pootwieranymi, no bo wiecie, ja też coś przeglądam. No dobra, tutaj mamy mm, bardzo fajne sety, mi się wydaje. Tutaj mamy taki namiot z drzewkiem. Drzewko bardzo fajnie wykonane. Namiot też. Mm, ale sto trzydzieści złotych nie. Za drogie. Tutaj mamy taki kamper. Mi się wydaje, że jest on bardzo fajny i funkcjonalny. I trzysta złotych bym na niego wydał, bo tutaj wszystko możemy sobie schować do środka i możemy jechać normalnie w podróż. No patrzcie, chyba to chowamy tutaj na górę. To możemy gdzieś sobie właśnie postawić. Nie wiem gdzie. Ale możemy to po prostu gdzieś postawić. No i mamy. Jeszcze tu wło-, włożyć koło do środka, zasunąć, zamknąć. Tu też zamknąć i mamy. Jeszcze jakby to było tutaj, e, zabudowane, to by było już idealnie. Właśnie podobają mi się moje takie długie recenzje, bo no w sumie takie mini recenzje, bo to nam wypełnia czas. A mnie zależy, żeby to były właśnie takie koło dwunastu minut. Mnie, no coś w tym stylu, żeby to były właśnie takie odcinki. Dobra. Tu mamy mm, fajny secik. <clears throat> Przepraszam. Dobra. Yy, no i nie, no ja bym nie kupił tego za dziewięćdziesiąt złotych. Niby to jest fajne, ale to z tyłu mi się tu nie podoba. Tu mamy zestaw cztery plus, pierwszy. Yy, a na tych dwóch stronach powinien być ten zestaw cztery plus. <clears throat> Coś mi y, chyba utknęło w gardle, ale ok. No i tu mamy właśnie taki mikser, zestaw mi się wydaje fajny. dziewięćdziesiąt złotych bym zapłacił. No ale dobra, tutaj mamy już kolejny e, secik. E, dobrze, zaraz e, Wam powiem wszystko. Może trochę tu tą kamerę naruszyłem, ale musiałem podłączyć mój telefon, bo mi tu już się wyświetlił komunikat, że zaraz film się może wyłączyć, więc no nie chcielibyście tego, żeby to się urwało w połowie. No więc wolałem już, już to podłączyć, choć ten kabel od ładowarki będzie tu trochę przeszkadzał, ale dobra, da się wytrzymać. Tutaj mamy takiego MasterChefa, myślę. No, konkurs pieczenia to taki MasterChef. No i myślę, że secik fajny, ale sto osiemdziesiąt złotych bym chyba może zapłacił, bo tutaj jest bardzo dużo takich różnych elementów dekoracyjnych, a to by mi się przydało. Może kiedyś, jak kupię ten zestaw, to zrobię kiedyś właśnie taką kuchnię. No dobra, ale tutaj mamy wózek z lodami. No myślę, że secik fajny, czterdzieści pięć, czyli no czterdzieści pięć złotych to jest fajna cena. Ja bym, jakbym bardzo chciał, to bym kupił ze względu na ten motocykl. Dobra, tutaj mamy secik cztery plus. E, tutaj mamy mm, takie plac zabaw dla psia, pi, psiaków, piesków. E, no to nie wiem, czemu e, tu coś tu robi ten człowiek. On powinien out stąd. No ale dobra. No i tutaj mm, mamy po prostu takie. No czterdzieści pięć złotych to jest duża cena, bo my tu mamy tylko zjeżdżalnię i psiaki praktycznie, więc ja bym nie zapłacił. No ale dobra. Tutaj mamy osiem minut, a już zrobiliśmy cały materiał, który mieliśmy robić. To wróćmy na Alto. Dobra. Tutaj przejdziemy sobie. Okej, dobra, przejdźmy sobie na samą górę. I te Lego Jurassic World. Dobra. Mm. Aha, dobra. To może teraz dla odmiany powiedzmy e, Lego, da, dajmy City. Dobra. Tutaj przejrzę wszystkie te zestawy i ustalę, który jest najlepszy, ale o, dobra. Samolot bardzo fajny, ale przejrzyjmy dalej. Tutaj mamy, wiem, tutaj jest takie bardzo w pomniejszeniu, ale bardzo fajne sety. Tak, wpisuję Lego City, po czym Lego Trolls, Lego Friends, no to Lego City. No dobra, ten set bardzo fajny, bo tu są te malutkie helikoptery. Mm, mamy tu paralotnie, to badacz oceanu. A no właśnie, Lego City, badacze mm. oceanu. Dobra, zobaczmy, co nam tu wyskoczy. Okej. Tutaj, ojeju, są tylko takie sety. No ale dobra, to pokażę Wam ten statek badaczy oceanu. Tak się zwie. Widziałem różne recenzje na YouTubie. No i ten secik jest niefajny, raczej no fajny ze względu na tego me, tak jakby megalodona, ale sama w sobie łódka jest praktycznie pusta, więc mamy tu taką w ogóle ogromną dziurę w środku, ale powiem wam, fajny. No i widzicie, mamy minifigurkę i tego megalodona. On jest o wiele większy od zwykłego rekina i też moim zdaniem o wiele fajniejszy. No widzicie, tutaj mamy tą dziurę w środku i to zajmuje najwięcej przestrzeni. Ale dobra, to już. O, jeszcze takie coś wam pokażę. Co się dzieje? No i tutaj tak to się obraca. No i dobra. No to tyle na dziś. Jeśli filmik Wam się spodoba, zasubskrybujcie mój kanał, dajcie lajka w górę i kliknijcie w dzwoneczek. Wtedy nie ominie Was żaden z moich filmów. Cześć!